Piotruś, taki dzień troszkę udawany, taki no nie, niby prolog jakiejś kwalifikacji, ale taki trening, no bo i tak wszyscy awansowali.
E, no tak, takie, takie treningowe skoki, fajnie, no taki, taki dzień też fajny, e, także, także, także no fajnie też poskakać tak całkowicie na, na luzie, bez jakiegoś, jakiegoś ciśnienia, także, także no fajnie, skocznie, skocznie sprawdziliśmy, można daleko skoczyć, można też blisko, no, ale, ale raczej, raczej daleko trzeba skakać, to jest taki, taki dobry plan.
Po spadzie się dzisiaj raz przejechałeś dość długo, wszystko równiutko?
Tak, tak, tam chyba, tam chyba jakieś problemy z zapięciami miałem, bo patrzyłem po zapięciach, ale, ale nie, to jednak nie były zapięcia. <laughs> A, no.
Bywa i tak, no nie, słuchaj, te tory, wszyscy pytają o tory, zapytam i ja. Wy chyba już na takich nie trenujecie, prawda? To tylko przyjeżdżacie na pojedyncze skocznie, na zawody i zastajecie takie, no, jeszcze retro najazdy.
Tak, już takich, już takich raczej nie ma. E, raczej się już skacze właśnie na takich e, fajnych lodowych. E, ale no też nie ma, nie ma co narzekać, bo, bo też, też fajne były, też fajne były, także, także no tak czas było się fajnie wjeździć, no i, no i w ostatnim już, już nawet się równo jechało, bo tak w pierwszym to tak trochę mnie ciągło na lewo, w drugim trochę na prawo, a później już było dobrze. <laughs>
To był efekt tego soczku jabłkowego pewnie gazowanego, który tam dodawałeś.
No, mi się wydaje, to bardziej ten złoty bażant. <laughs> Ale no, to już tam, no już było, było, minęło. Teraz jutro, jutro są zawody, także do jutra, do jutra myślę, już dojdę, dojdę do, do siebie, także, także już trzeba, trzeba coś popracować, e, przygotować się najlepiej jak umiem, a umiem się przygotować, także, także taki jutro e, plan, żeby się po prostu dobrze, dobrze tutaj przygotować i dobrze się czuć, e, tak trochę lepiej jak dzisiaj.
Ostatnie pytanko. To, że jest pięćdziesięciu zawodników, to jest dla ciebie jako dla zawodnika przykre, czy ty w ogóle nie patrzysz na to, czy tam jest jeszcze dwóch Kazachów, trzech Ukraińców i jakiś Rumun na, na doczepkę na, na, na początku listy?
A nie wiem, no to tak raczej nie ma co patrzeć, no po prostu, po prostu, e, po prostu się idzie i się skacze. E, no tak po prostu inaczej trochę, no bo wiadomo, tych kwalifikacji nie było, no ale, ale no to, to tak po prostu no idziemy, idziemy, robimy swoją robotę i, i tyle.